Cześć! Witajcie na naszym kanale Koła Naukowego Rachunkowości. To już ostatni filmik z naszej serii, w której razem z nami poznajecie zagadnienia z tej dziedziny. Dziś opowiemy sobie trochę o kosztach oraz o ich rodzajach. Zaciekawieni? No to zaczynajmy! W rachunkowości wyróżniamy koszty, nakłady oraz wydatki. Zacznijmy od zrozumienia tego, czym jest koszt. Jest to zużycie czynników produkcji, które musi spełniać cztery wymagania. Koszt jest niezbędny gospodarczo, wyrażony w pieniądzu, przypisany do konkretnego okresu oraz, co ważne, poniesiony koszt pociąga za sobą jakąś korzyść. Nakład może być wyrażony w pieniądzu, ale nie musi. Jest związany z konkretnym zadaniem, a nie z okresem. Przykładowo, zużycie dwudziestu kilogramów mąki do produkcji ciasta do pizzy będzie nakładem, a nie kosztem. Skoro rozumiemy już pojęcie nakładu i kosztu, skupmy się na wydatku. Wydatek jest po prostu zmniejszeniem stanu środków pieniężnych bez względu na cel. Wydatek nie zawsze musi być kosztem, gdyż możemy nie osiągnąć żadnej korzyści z nim związanej. Skoro rozumiemy już, czym dokładnie jest koszt, możemy poznać jego rodzaje. Koszty dzielimy według wielu kryteriów. Jednym z nich jest to, jaki ma związek z działalnością przedsiębiorstwa. Koszty działalności operacyjnej ponosimy najczęściej. W piekarni jest to na przykład koszt zakupu drożdży, a w drukarni koszt zakupu papieru. Wyróżniamy także koszty związane z pozostałą działalnością operacyjną, które nie są tak bezpośrednio powiązane z bieżącą działalnością. Może być to sprzedaż jakiegoś środka trwałego. Trzecią kategorią są koszty finansowe. Przykładowo odsetki od kredytu obrotowego. Na pewno słyszeliście już o kosztach stałych, zmiennych i mieszanych. Mają one związek ze zmianą wielkości produkcji. Koszty stałe to na przykład wynagrodzenie sekretarki lub podatek od nieruchomości, ponieważ niezależnie od tego, ile wyprodukuję, i tak muszę je ponieść w tej samej wielkości. Kosztem zmiennym będzie materiał bezpośrednio związany z produkcją, energia bezpośrednio produkcyjna oraz płaca pracownika bezpośrednio produkcyjnego. Z kolei koszty mieszane zawierają w sobie część stałą oraz zmienną. Koszty dzielimy także na koszty produktu, które biorą udział w wycenie kosztowej produktu. Są to materiały bezpośrednie oraz koszty przerobu. Kosztami przerobu nazywamy koszty wydziałowe oraz robociznę bezpośrednią. Druga kategoria to koszty okresu, czyli te związane na przykład ze sprzedażą czy administracją. Jeśli dany koszt można przypisać do konkretnego produktu, jest on kosztem bezpośrednim. Jeśli nie, jest to koszt pośredni. Takim kosztem mogą być właśnie koszty wydziałowe. Na koniec przyjrzyjmy się specyficznemu rodzajowi kosztu, czyli kosztowi alternatywnemu.
Bardziej poetycko możemy go nazwać kosztem utraconych możliwości. Ponosimy go, decydując się na jeden z wariantów. Jest to wartość najlepszego z niewykorzystanych rozwiązań. Przykładowo, przedsiębiorstwo otrzymuje dwie propozycje zamówień. Jedno przyniesie mu przychód o wysokości dziesięć tysięcy złotych, a drugie o wysokości dwunastu tysięcy złotych. Ze względu jednak na ograniczenia czasowe może zdecydować się odpowiedzieć na tylko jedną ofertę. Jeśli zdecyduje się na drugi, bardziej dochodowy wariant, koszt utraconych możliwości wyniesie dziesięć tysięcy złotych, nawet mimo tego, że nie mogliśmy przecież wybrać obu wariantów. To już koniec naszego filmiku oraz co za tym idzie, całej serii. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzu. A jeśli Wam się podobało, zostawcie nam lajka i wpadajcie na naszego Facebooka oraz Instagrama. Do zobaczenia!